Analiza indeksów wraz z wrześniową serią kontraktów według technik Fibonacciego. Witam szesnastego lipca. Wczoraj mieliśmy do czynienia z dość ciekawą końcówką sesji, trochę nieoczekiwany wzrost aktywności podaży, no i udana obrona lokalnej strefy wsparcia Fibonacciego dwa tysiące dwieście trzydzieści trzydzieści sześć. Dzisiaj nastroje się poprawiły. Efektem tego jest pokonanie respektowanej w ostatnim czasie spadkowej linii kanału cenowego. Widać, że w tej chwili indeks testuje zniesienie dwadzieścia trzy i sześć całego impulsu spadkowego. Jeśli chodzi jednak o zapory podażowe, większe znaczenie należałoby przypisać znanej nam już strefie dwa tysiące trzysta sześć dwa tysiące trzysta dziesięć, no i średnioterminowej strefie oporu dwa tysiące trzysta trzydzieści cztery trzydzieści dziewięć. Dlaczego większe znaczenie? No, z prostego powodu. Teraz dodatkowo w tych właśnie wymienionych obszarach cenowych grupują się projekcje potencjalnego spadkowego w tym ujęciu układu A, B, C, D, zarówno w tym pierwszym węźle, jak i w drugim, istotniejszym z racji, yy, no, ciekawej zależności występującej pomiędzy ruchem A B i C D, a także zniesieniem trzydzieści osiem i dwa, yy, całego, yy, impulsu spadkowego. To jest zatem w dalszym ciągu istotny opór techniczny, choć już w rejonie dwa tysiące trzysta sześć dwa tysiące trzysta dziesięć można oczekiwać jakiejś reakcji ze strony podaży, chociażby z tego względu, że tutaj występuje wzmocnienie w postaci median line. Negacja zatem strefy dwa tysiące trzysta sześć dwa tysiące trzysta dziesięć, no to pierwszy tak naprawdę pozytywny sygnał uwiarygadniający całą inicjatywę byków zapoczątkowaną w węźle dwa tysiące dwieście dwa tysiące dwieście dziesięć. No i ta, takie, takie wydarzenia świadczyłyby o możliwości szybkiego przetestowania strefy trzydzieści cztery trzydzieści dziewięć. Aktualnym wsparciem w tym momencie nadal pozostaje węzeł dwa tysiące dwieście trzydzieści trzydzieści sześć. Tak więc no, dość istotne, ciekawe wyzwania przed kupującymi i zobaczymy, jak popyt, czy popyt zda ten pierwszy egzamin właśnie w tym przedziale dwa tysiące trzysta sześć dwa tysiące trzysta dziesięć. Na kontraktach również możemy przeprowadzić analogiczną analizę. Tutaj jest, tutaj jak zwykle posiłkuję się wykresem intradayowym, więc ten potencjalny układ A B C D jest zdecydowanie lepiej widoczny. Pierwszy węzeł dwa tysiące trzysta jedenaście szesnaście, no i ten symetryczny, tak, tak go nazwijmy, dwa tysiące trzysta trzydzieści osiem trzydzieści trzydzieści trzy trzydzieści osiem. W tej chwili natomiast popyt ma problem z pokonaniem widocznego skupiska linii zniesienia osiemdziesiąt osiem i sześć, to jest mniej więcej rejon dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt sześć, aż trzy linie tworzą nam stosunkowo wąski korytarz cenowy. No niemniej jednak na razie przewagę zachowuje w tym ujęciu intradayowym popyt, więc nie można wykluczyć, że już za chwilę dojdzie jednak do konfrontacji w tym węźle dwa tysiące trzysta jedenaście dwa tysiące trzysta szesnaście. Jeśli bykom nie zabraknie determinacji i opór zostanie pokonany, to tak jak sugerowałem przed momentem, to będzie zapowiedź testu kluczowego w tym momencie oporu dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy trzydzieści osiem. Sygnał negatywny z kolei to nieudana próba pokonania testowanej w tej chwili lokalnej zapory podażowej i dodatkowo przełamanie wsparcia sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt siedem. Nie można wykluczyć, że w takiej sytuacji, yy, kontrakty no, powróciłyby tutaj w okolice węzła trzydzieści osiem czterdzieści dwa bądź nawet dwa tysiące dwieście sześć dwa tysiące dwieście jedenaście. Indeks DAX jakby tutaj idealnie respektujący sygnały techniczne. Wspominałem o strefie jedenaście czterysta dwadzieścia, jedenaście czterysta pięćdziesiąt. Pokonanie tej strefy, która następnie przeobraziła się w zaporę popytową, sprawiło, że w tej chwili indeks już testuje kolejny opór jedenaście siedemset dwadzieścia sześć, jedenaście siedemset osiemdziesiąt. No to równie istotny opór techniczny, sporo różnych zniesień, projekcji cenowych Fibonacciego, no ale ten wcześniejszy sygnał polegający na pokonaniu oporu jedenaście czterysta dwadzieścia czterysta pięćdziesiąt w połączeniu z górną linią kanału, no cechował się jednak większym poziomem wiarygodności. Nie można zatem wykluczyć, że popyt poradzi sobie z, z tą właśnie przeszkodą. No i niedługo zobaczymy indeks DAX w okolicy zniesienia siedemdziesiąt osiem i sześć bądź osiemdziesiąt osiem i sześć lub nawet zniesienia sto procent poprzedniego ruchu spadkowego. Sygnał negatywny to nieudana próba pokonania testowanego w tej chwili oporu i powrót poniżej strefy jedenaście czterysta dwadzieścia, jedenaście czterysta pięćdziesiąt. No i na razie y, nieźle wyglądający S and P tutaj nawiązuje do naruszenia strefy dwa tysiące sto cztery dwa tysiące sto osiem, która przeobraziła się jednak wczoraj w zaporę y, popytową. Y, nie można wykluczyć, że konsekwencje z tym związane to kontynuacja ruchu, no, z opcją tak naprawdę dotarcia indeksu do znanej nam już średnioterminowej zapory podażowej dwa tysiące sto trzydzieści pięć dwa tysiące sto czterdzieści. Najbliższym wsparciem w ujęciu krótkoterminowym pozostaje w tej chwili węzeł dwa tysiące osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem. Jego pokonanie w kontekście naruszenia strefy dwa tysiące sto cztery dwa tysiące sto osiem, no to jednak negatywny sygnał techniczny, choć na razie przewagę zachowuje obóz byków. Dziękuję bardzo.